Hejka wszystkim, z tej strony Karola i witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, idziemy sobie z Bekusią, jak widzicie, idziemy sobie na spacerek, żeby piesek się poruszał troszeczkę. Otwieramy i idziemy. Chodź, Bekusia. Idziemy sobie na spacerek. No i ogólnie dzisiaj jest dość ciepło, dlatego yy, nie zabrałam jej kurtki, yy, bo uważam, że w sumie byłoby jej za ciepło. I Becky na pierwszy start, ona kocha gonić liście. Yy, no więc to będzie ciężki spacer <laughs> z dzikim pieskiem. Chodź, Becky, idziemy. Chodź. Okej, Becky już się troszeczkę uspokoiła. No chodź, idziemy na spacerek, chodź. Chodź, Becky, no piękna jesteś. Piękna jesteś, co ty tam czujesz? Co, żebyś tam nic nie zjadła w tej trawce, chodź. Idziemy, no chodź. <sighs> Powoli się ruszyło wreszcie. Mały piesek się ruszył i ogólnie później mm, pokażę wam. Myślałam, że samochód jedzie, ale pokażę wam, jakie jest przecudowne niebo, bo po prostu to jest cudo. Patrzcie, jakie my mamy niebo. Po prostu cudo. Becky, czy ty się ze mną zgadzasz, że to jest piękne? Po prostu to niebo to jest cudo. Becky, chodź. No chodź. Idziemy na spacer, chodź. No, ogólnie Becky nam ostatnio nie chce chodzić na spacerki. Dlatego staramy się z nią chodzić jak najwięcej, żeby y, jednak polubiła te spacerki. No chodź. Chodź. No tak, dobry piesek. No i ona cały czas za tymi liśćmi. Nie wolno tam. Nie idziemy tam. Chodź, ja wiem, że ciebie tam interesuje, ale to będzie taki krótszy filmik y, niż takie, jak ja nagrywam. Y, no, bo po prostu idziemy sobie na spacerek. I też nie mam wam co nagrywać, żeby was nie przynudzić. No i my sobie idziemy, ale bardzo wolno. Myśmy odeszły dosłownie dwa metry mm, od domu. No chodź, Bekusia. Chodź. Chodź, piesku. Ja wiem, że ty jesteś piękna. Nie idź tam komuś na trawnik. Becky. Chodź. Becky teraz strasznie ciągnie. I zauważyła pieski. No tak, to są twoje koleżanki, Bekusia. No to są takie trzy pieski i zawsze po niej szczekają, a Becky się patrzy. Dobra, poczekajcie, musimy się jakoś ruszyć, bo ona na razie nie chce się ruszyć. Dobra, wreszcie się Becky ruszyła. Yy, I idzie troszeczkę bardzo za szybko. No, chodź, Bekusia. Ona by się chciała ścigać z tymi pieskami. No chodź. Chodź, Bekulko, no chodź. Za liśćmi czy za pieskiem, co?
Becky dzisiaj nie chce ze mną współpracować. Chodź. Ona dzisiaj ciągnie, ona ogólnie w życiu nie ciągnie na spacerach. A dzisiaj po prostu tragedia. Chodź, Becky. No chodź. Ej, naprawdę ona nigdy na spacerach tak nie biega. Teraz patrzcie. Tam, tam leci listek i ona chce po prostu za nim. No po prostu nie mogę. A ona naprawdę, przysięgam wam, że ona w życiu. Ja już, myśmy z nią już chodziły tysiąc razy po prostu na spacerki, ja wam to nagrywam. Ona w życiu nie ciągła, a teraz po prostu tragedia, Becky. Ten odcinek ogólnie, Becky, wyjdzie troszeczkę śmiesznie. Em, no. Becky, chodź. I patrzcie, została nam resztka śniegu, widzicie? No. Becky, gdzie ty wreszcie idziesz? No po prostu nie wierzę w tego psa. Czekajcie, muszę się obrócić. O nie, tam jedzie traktor. Dlaczego akurat jak teraz muszę nagrywać? Po prostu zawsze jak ja nagrywam, to zawsze coś się musi stać, no nie? Albo jedzie samochód, yy, albo pies musi wyjść. No po prostu zawsze coś się dzieje, że nie mogę tego nagrać, nie? Jakby... <laughs> no, zawsze po prostu yy, moja przeszłość mówi mi o tym, że nie mogę nagrywać, nie? <laughs> Dosłownie. Dobra, słuchajcie, ten traktor odjechał, więc uszczęściło mi się, że tak powiem. Becky, co ty tam wąchasz? Chodź, idziemy dalej. No, więc my sobie idziemy dalej. Okej, Becky wywęszyła i poszła dalej. Dalej jest taka nakręcona, już tak mniej ciągnie. My sobie ogólnie zawsze idziemy tak, że ja ją w ogóle nie trzymam. Idziemy sobie tak, wiecie, na luzie, po prostu na spacerek. A dzisiaj ona po prostu, ja nie wiem, co jej odbiło, ale no tragedia jest. I z drugiej strony też mamy takie piękne światło, zaraz wam pokażę. Z jednej strony mamy takie Becky nie ciągnij e, mnie. Takie mamy z jednej strony, oj czekajcie, ostrość. A z drugiej mamy takie. Patrzcie, to jest przepiękne, aż tego muszę zrobić zdjęcie po prostu. Okej, zdjęcie zrobione. Becky, nie ciągnij mnie tak! Okej, my sobie dalej idziemy. Becky jest dalej napalona i dzisiaj znowu jesteśmy Pink Lady, bo nagrywam to w tym samym dniu i Coffee do mnie nie pasował. I'm so sorry. Nie pasował do mnie strasznie, a Becky do mnie pasuje, bo ma różowe w truskaweczki szalki, różową smyczkę i ja też jestem cała na różowa, jak mnie widzieliście na tamtym filmie. No więc my sobie idziemy dalej. Już zbliżamy się do końca naszej trasy, w którą zawsze chodzimy. Patrzcie to. Patrzcie to.
Piękne! I ten księżyc! Ludzie, kocham! Patrzcie, jakie to jest piękne. Po prostu muszę to nagrać. No patrzcie, czy to nie jest przepiękne. Aha, tak by the way, do mojej nieszczęś... nieszczęśności, czy nie wiem, jak to powiedzieć. Po prostu do mojego nieszczęścia. Akurat mi się włączyło pięć procent, więc nice. No i Becky już tak nie ciągnie, ponieważ tutaj są po prostu pola. Tutaj nic nie ma innego niż pola, po prostu. Nie ma żadnych drzew. No czekajcie, bo samochód jedzie. Nie ma tutaj żadnych... Oj, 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 oj. Becky! Przecież samochód jedzie! Na dół! Becky, tutaj. Chodź, na bok. A, samochód skręcił chyba? Tak, skręcił. Dobra. E, my zaraz będziemy wracać. E, ten odcinek naprawdę wyjdzie <laughs> bardzo śmiesznie, więc I'm sorry. Patrzcie, piękne. E, więc I'm sorry. Ale no, tak po prostu wyszło i Becky sobie na razie coś wącha. No. Becky się patrzy, bo tam pani biegnie. Ja go nie muszę jeszcze tego porobić zdjęcia, bo po prostu kocham. Jedno zdjęcie. Patrzcie, po prostu to jest super. Mogę wam później wrzucić to niebo samo. Kocham po prostu, kocham takie niebo. To jest śliczne. No, a my sobie idziemy, chodź. Ogólnie jesteśmy dzisiaj Pink Lady i ja niestety nie mam nic świątecznego, niestety. A Becky ma przynajmniej gumeczkę. Becky, zatrzymaj się, chodź. Becky, popatrz. Popatrzcie, jaką Becky ma fajną taką ozdóbkę. Widzicie? No. My sobie już wracamy powolutku. I poczekajcie, muszę zrobić jeszcze jedno zdjęcie. Słuchajcie, I'm sorry, ja po prostu kocham robić zdjęcia. My sobie już wracamy. Chodź, Becky. No chodź. Znowu się zaczyna po prostu atakowanie wszystkiego. Zostaw to. Bakulka, zostaw to, bo nie wiadomo, co to jest. Chodź, idziemy. Yy, ogólnie mówiłam wam, że ten odcinek wyjdzie krótki, ale wyjdzie jednak długi. No więc pewnie jeszcze będziemy sobie biegły do naszego domku. Bo jak Becky usłyszy i widzi nasz domek, to po prostu ona tak leci. Zostaw to, chodź. Chodź. No, więc my sobie idziemy. No, chodź, Becky, co ty się tak zatrzymujesz? Chodź, idziemy. Ale dzisiaj bardzo ładnie szła na spacerek, więc damy jej pewnie smoczka. Aha, bo tam idzie kotek i ty widzisz kotka. No więc ten odcinek, już wam mówię, wyjdzie śmieszny. Po raz kolejny wam to mówię, wyjdzie śmieszny. <laughs> No, nie. Becky, chodź, idziemy. No, ale mam nadzieję, że takie odcineczki wam się podobają z pieseczkiem. Chodź, Becky.
Jak wam się podobają takie odcinki, e, takie jak więcej sobie rozmawiamy niż coś robimy, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. I możecie napisać komentarz, jak niestety komentarze się nie włączą. Bo to też czasami automatycznie moje komentarze się wyłączają. No i Becky kolejnego, kwiat-, y, kolejnego lista widzi. Becky, chodź, zostaw tego lista. Zostaw, on chce żyć, wiesz? I patrzcie, jakie my tu mamy, y, taki lód mamy, widzicie? Patrzcie. Taki fajny, ja ogólnie uwielbiam lód, dlatego po nim idę. Ale dopóki się nie wywrócę, naprawdę, bo ja kocham lód, ale jak się wywrócę, to już fajny lód nie będzie. I Becky chce biec za samochodem. Więc znowu mnie ciągnie Becky. Prut, prut, nie wolno biec za samochodem. Ona ogólnie reaguje, jak się do niej mówi pry. No. Zostaw tego liścia, chodź. No i tutaj się już zaczęło dużo drzew. Hop, dawaj. Hop, hop, hop. Hop. O, i leci. Wyścigowa. I liścia zobaczyła i musiała się zatrzymać. Dawaj, hop. Hop. Dawaj, dawaj. Już się jej nie chce. No za listkiem, za listkiem. No i ten odcinek ogólnie wyjdzie bardzo długi, jakby co. Porwała liścia i ucieka. Zostaw tego liścia. Daj mi go. Daj mi go, Becky. Becky, oddawaj liścia. No, ten odcinek naprawdę wyjdzie śmieszny. E, tego się nie spodziewałam. Idziemy, idziemy. Idziemy, piesku. Jedzie so- kolejny samochód, więc muszę zejść. Okej, samochód przyjechał. Becky nawet się tak nie rwała. Chodź, Bekuś. Tak, tu jest po prostu najwięcej liści, ona chce lecieć. Becky, wracamy do domu, chodź. Chodź. Chodź, Bekulko. Diabełku mały, chodź. I słodziutki, chodź. Znowu porwałaś liście? No dobrze, ale już idziemy do domku, chodź. No co tam widzisz? Słuchajcie, ja nie wiem po prostu. Chodź. Chodź. No, idziemy sobie, chodź. Akurat teraz przestało wiać i się nie napala nawet. Chodź, Becky. Proszę cię. O, patrzcie, kiedy to by było piękne zdjęcie, nie? Muszę aż zrobić. Poczekajcie, tylko muszę sobie to przybliżyć. O, jednak nie tak. <laughs> Patrzcie, ja, która robi zdjęcia. Becky, gdzie ty jesteś? Becky, Becky. Patrzcie, a pies tam, nie? Ja tutaj stoję. Tu. A pies tam, nie? Chodź. Idziemy do domu! O, Becky się wreszcie ruszyła, słuchajcie. Becky się wreszcie ruszyła i próbuje. O, teraz jest idealnie. Ostrość. Chodź, idziemy do domu. Popatrz, tam już jest domek. Tak, tam już jest domek. Chodź.
No i ja już będę kończyć, bo się z nią teraz ciężko idzie. Ja już będę kończyć, zostawiacie łapeczki w górę i suby. Lecimy po sto pięćdziesiąt do końca roku. Mam nadzieję, że nam się to uda. Bardzo wam dziękuję za oglądanko. Pa, pa!